I tak oto dzisiejsza niedziela. No nie zalicza się do tych najszczęśliwszych, najmilszych. Niestety, no spotkało nas gradobicie. Jeżeli chodzi o wodę, raptem 25 litrów. To jest akurat w tym wszystkim najmniejszy problem. Tak, najmniejszy problem. Oczywiście, no nie ma co ukrywać, uprawy są ubezpieczone, także jakby tutaj taki mały plusik przy tym wszystkim, o ile można to nazwać jakimś pozytywem, tak? No człowiek, widzicie, cały rok pracujemy na to, żeby później zebrać, żeby później przez kolejny sezon mieć takie poczucie, taką satysfakcję, że zrobiliśmy wszystko jak najlepiej. Niestety od pogody nie da się ubezpieczyć, nie da się jakoś tego przewidzieć. Skrajności, skrajność. Od suszy jeszcze niedawno miałem jeszcze pola ubezpieczone od suszy. Zgłosiłem oczywiście od suszy i ktoś taki kurde nawet przyjedzie i powie, no panie, no co pan od suszy ubezpieczał? Zgłaszał pan szkody od suszy? A zaraz kolejna skrajność, tak, i mamy gradobicie, mamy nawalny deszcz, mamy wybity rzepak, mamy wybitą pszenicę. Nie jest to duży procent, tak, ale tu już też nie chodzi o to, że okej, ubezpieczone, kasa z tego jest, nie ma się o co martwić. Nie ma się o co martwić, chociaż z drugiej strony jest się o co martwić, bo jakby nikt też nie zwraca uwagi na to, co pozostaje na polu, tak? Czyli ten wybity rzepak w ilości wysianej, wybitej i umieszczony w glebie w ilości, nie wiem, tona, dwie, trzy. Patrząc na te plony, które są, 90%, tak ja uważam, bo jest czarno. Nawet nie mam jak wejść na te pole teraz, bo oczywiście przeszła jeszcze druga fala. Nie ma nawet jak wejść na te pole, ale straty są duże. No i teraz te wszystkie nasiona w glebie są, tak? Trzeba czekać, aż skiełkują. Wszystko nie skiełkuje, później będziemy to wrzucać w glebę dalej. Przewracać, przewracać, namnażać. To też trzeba o tym powiedzieć i trzeba mieć gdzieś to na uwadze, prawda, że takie coś przyszło. Jeszcze raz powtarzam, oczywiście jest to ubezpieczone, jakby nie będziemy stratni, na pewno nie będziemy stratni. Ale teraz wjechać w pole po takiej dawce wody, teraz jeździć po tym polu i zbierać, nie wiem, 500 tona, to na 200, to na 500, nie mam pojęcia, ile tam tego będzie leciało, w jakim stopniu to jest wybite. No, wydaje mi się, że to jest 90%, bo jeżeli patrzę na rzepak, stąd widzę, że jest biały, no to jest nieciekawie, jest nieciekawie.
No ale niestety, na to wpływu, tak jak powiedziałem, nie mamy, nie mamy. I tak jak już powiedziałem, ze skrajności w skrajność. Jak nie susza, brak opadów, jesień, <laughs> przepraszam, wiosna, chłodna, zimna. Tak i później znowu susza, upały, wypalone, tam gdzie słabsza ziemia, uprawy, aż do dnia dzisiejszego, gdzie jeszcze dołożyło nam gradem. No i tak to oto się żyje na wsi. No. Jedni powiedzą, no trudno, wybraliście, to macie. Oczywiście, to jest kawałek chleba niełatwy, pod chmurką, gdzie trzeba się zabezpieczać na ewentualność. Nigdy nie wiemy, co będzie. No ale co tu więcej gadać? Nie ma co biadolić. Trzeba to po prostu przełknąć, przegryźć, przeżyć i zapomnieć, tak? Gdzieś to w głowie zaczyna się wszystko też, wiecie, układać. 2019 rok, ta sama sytuacja, rzepak o tam na tamtym polu, 90% wytłuczony, 22 hektary, też tam ziemia i od 2019 roku do dnia dzisiejszego tam rzepaku nie było. I jeszcze wschodzi, i jeszcze wschodzi. Także to też trzeba mieć na uwadze skutki nie tyle co, znaczy skutki po gradobiciu, nie tyle co finansowe, ale też chyba źle nie powiem, jak powiem agrotechniczne. Także tak się żyje na wsi. No, taki to efekt właśnie jest koszenia w tym roku. Co chwilę, co chwilę coś. I już kolejna ulewa. Dobrze po gradobiciu nie zaczęliśmy sprzątać. Jesteśmy świeżo po szacowaniu, także od razu tutaj lecę z kombajnem. Te szacowanie to też tak wyszło, że klękajcie narody. Rzepaku wybite co niemiara, a procenty, aż szkoda, wiecie co mówić, ale nie, trzeba o tym powiedzieć. Zaczynaliśmy od 12%, tak, że tyle jest wybite, a tak na dobrą sprawę, według mnie, ja nie będę też przesadzał, tak, ale myślę, że te 40, nawet 45% jest rzepaku, no, wywalonego, więc to też trzeba mieć jakieś rozeznanie, prawda? A przy takim szacowaniu to ja dziękuję. Nawet tutaj na zero nie wyjdę, bo co mi uleci? Dokładnie wychodzi 2280 po gradobiciu tego rzepaku, a tak zbierałem, sami wiecie ile, tak? Więc tutaj nie ma co oszukiwać ani siebie, ani nikogo innego. Po prostu tak to wszystko wygląda na chwilę obecną.
Dlatego wiecie co? Powiem szczerze, że ja pierdzielę jakiekolwiek gradobicia, później się użeranie z firmami, z rzeczoznawcami, którzy też tak podchodzą do tego. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to inaczej określić, ale szczerze wam powiem, że to cholera, nóż w kieszeni się otwierało. Taka siwa chmura, zaraz jeszcze raz będą przyjeżdżać i wyjdzie i tak na moje, albo jeszcze lepiej. Bo ten rzepak jest pootwierany, jest pootwierany. A taki właśnie teraz deszczyk jeszcze poprawi mu bardziej i tak wyjdą procenty te, o których ja mówiłem, i tak wyjdą te procenty, o których ja mówiłem. Bo teraz większość łuszczyn jest po prostu uszkodzona i no najzwyczajniej w życiu teraz ten deszcz <clears throat> poptłukuje, poptłukuje i tyle będzie. I co żeśmy uczknęli dzisiaj? 5,49. No jest progres, powiem wam, tak? Jest progres. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, po prostu nie chcę się patrzeć na to pogodę i nie chcę się wyjeżdżać co chwilę z kombajnem w pole. To i tak łapaliśmy taką 10, zaczynaliśmy od 10, 10,2, a teraz spadło na 8,9. No piękny wiaterek, słoneczko wyszło, no ale co mi z tego wiaterku jak... Proszę. Co się dzieje? Znowu. Znowu, znowu i jeszcze raz znowu. Co nie wyjedzie w kombajnem w pole? Łup chmurka mała, łup chmurka duża, łup chmurka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oj, no nic, trudno. Powtarzam sobie, <clears throat> chociaż nie wiem, czy to nie jest zbyt naiwne, że ja bynajmniej nie pamiętam, tato też nie pamięta, by nie skosić, nie sprzątnąć żniw. Będzie nerwówka, będzie wszystko na raz, sianie, koszenie. No ale cóż, można powiedzieć, życie. Jedyny pozytyw z dzisiejszego deszczu, który wygonił z pola, to jest taki, że nie trzeba polewać świeżo zalanego stropu. I to jest jedyne, z czego można się cieszyć. Tak, nie trzeba węży, nie trzeba wody lać, tylko sama spadła. No ale czy to akurat jest aż takie warte pocieszenia? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Wolałbym tutaj z wężem latać, z wężem rozwijać, lać to wodę, aniżeli z góry i znowu, i znowu, i znowu wygoniło nas z pola.
Także tak to można o tym wszystkim sobie, tak to można sobie wszystko tłumaczyć, szukać jakichś pozytywnych aspektów, ale z pola trzeba sprzątnąć. Trzeba sprzątnąć, żeby też być, nie wiem, szczęśliwszym, spokojniejszym, może o tak to nazwę, spokojniejszym być i nie martwić się, kiedy znowu, jak, ile się uda znowu skosić. No ale <laughs> w tym takim smutnym życiu trzeba sobie szukać pozytywów i z tych pozytywów najzwyczajniej w życiu się cieszyć. Tak jak powiedziałem, nie pamiętam jeszcze, by nie udało się żniw sprzątnąć. Nerwówka jest, namnaża się coraz bardziej, ale cóż, na to nic nie poradzimy. Jeszcze zaraz Tomek podjedzie ładowarką z przyczepą, załadujemy rzepak, by zrealizować kontrakt, który wcześniej był podpisany. Także dzisiaj pierwszą przyczepę załadujemy, jutro pierwszy wyjazd i odpowiednio w czwartek i w piątek też zawieziemy. No i tyle. No co tu więcej gadać. No i już na koniec dnia, tak jak mówiłem, załadunek rzepaku. Ładujemy pierwszą przyczepę. No i cóż, mam nadzieję, że te pierwsze kontrakty, które jeszcze były zrealizowane, że ta cena do tych kontraktów się zbliży. Niespełna 2,5 tysiąca plus oczywiście dopłaty za wilgotność, za zanieczyszczenia oraz za olej. Na niemieckich warunkach podpisana umowa. Także myślę, że koło 2,5, no tam niecałe, chyba 2,419, jeżeli się nie mylę, taki kontrakt był, plus dopłaty te 2,550. W tych granicach powinien rzepak wyjść. Cena dzisiaj to jest około 1850, 1890. Nie wiem w sumie, jak giełda dzisiaj się zakończyła. To szczerze wam powiem, że nawet i czasu nie było zobaczyć. Oby ten rzepak był droższy, czego sobie i wam życzę. To tyle na dziś. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.